Na nauce stanowej dla niewiast oddałem hołd polskim kobietom, matkom, dziękując za nieprawdopodobny ich charakter, styl. Teraz chcę się przyglądnąć naturze męskiej, naturze ojcowskiej. W tym kazaniu będę często się odnosił do domu rodzinnego. Jakoby mówić, że to mam najlepszą rodzinę na świecie. Z takiej wyszedłem. Przy moim tacie moja mama nieraz płakała. Drugi chłopie raz się spakowała. Łapał ją w drzwiach. Mówiąc tak nieładnie przy panu, że to tak w tyłek, to nieraz tata dał uczciwie. To tak. Jeśli w ocenie męskości, bo z całym szacunkiem na was popatrzę, no to więcej winy przypisuję tacie. Są my gorsi. Patrząc na was, drodzy ojcowie, patrzę z, z ogromnym szacunkiem przez pryzmat mojego taty. Choć dał w tyłek, ale w wymiarze patrzenia na świat jestem pod jego wpływem. Na zewnątrz jestem cały ojciec. Co mu zawdzięczam? Hardość ducha i nauczył mnie pracy. Jeśli by mnie nie budził polewając wodą, jeśli byśmy nie pracowali do dwunastej w nocy, albo nie budził o czwartej do koszenia, dziś bym w kapłaństwie nie wytrzymał. Ta przygoda jest tylko dla twardzieli. Każdy mamin synek, kleryk, który jest wychowany przez mamę, nie daje, nie nadaje kapłaństwa. On niech założy rodzinę. Dlatego w całym wymiarze działania fizycznego to jestem ojciec. I dziś składam hołd. Daję świadectwo, szarpali my się nieraz, chłopy, u osiemnastym roku życia ostatni kolega pinio, pijany przyszedł do taty, pytać o pół litra. Zatrzymałem go w drzwiach, powiedziałem parę góralskich słów. Tata leży, a jak idziesz mówić o wódce, to stąd już nie wyjdziesz cały, wybieraj. Obrócił się i skończyło się.
Cenię jego uczenie pracy, to był dla mnie pracuś. Jego ręce to są zdruzgotały od pracy. Kochał nas, ukochał. Choć nie wyrażał tego w uczuciach tak jak mama, ale pochłechtanie brodą, jak było się małym, do dzisiaj zostaje. Oto chłop mówi niewiele, ale to niewiele to mówi wiele. Raz pamiętam, na rowerze jechał, wylatywałem przed niego, wziął mnie na ram, bo to był murarzem, i z kieszeni wyciąga w zawiniątku kawałek mięsa. Czyli musiał połowę urwać i nam przynieść, bo w domu nie było. Ludzie, to tą scenę widzę, bo później chodziłem na murarkę z tatą, bo to wiem, co to jest nie jeść. Cenię go za to, że nigdy nie pozwolił nas skrzywdzić. A raz to mnie zyskał nieprawdopodobnie, kiedy moje krowy z samej góry z siedmiuset metrów pogryzły je bąki, więc leciały po wszystkich polach jak wścieknięte. Wyrwałem mi łańcuch, miałem rękę całą skrwawioną, przyleciałem do, do domu jak mokry, jak szczur, a tu sąsiadka przylatuje i drze się, jakiego ma tata niedobrego syna. On je na chwilę wysłuchał, otworzył trojkę, troje drzwi i powiedział: wynocha. I skończyło się. Nikt to... Tata był zawsze dla mnie nieprawdopodobną obroną. Za to jeszcze cenię ojca jako świadectwo księdza. Mój tata nigdy nie zapomniał pacierza. Jak to jest mi potrzebne jako księdzu. Ranne, wieczorne. Mamie się zdarzyło, że zapomniał. Tata nigdy. Nigdy. To jest coś nieprawdopodobnego. To tkwi dzisiaj w mojej upartości pobożnościowej. Była robota, kopanie ziemniaków, dwa konie przed domem stoją. Nagle cisza. To my wszyscy łapali oddech, bo tata mówi pacierz, więc było pięć minut na uregulowanie oddechu, żeby się znaleźć w tym wirze pracy. Wieczorem wołał do pacierza i mój tata nigdy nie opuścił mszy niedzielnej. Do dzisiaj ma siedemdziesiąt osiem lat. Ma grypę czy coś i jedzie też do, do, do kościoła, do Makowa, do kościoła. I to jedzie na rowerze, czy ślisko, czy leje, w niczym nie przeszkadza. Aniołowie, prowadźcie go, bo ta jego postawa jest o wiele bardziej warta, aniżeli gdybanie, bo cię zawieje, bo będzie miał katarek. I tata mnie nauczył nadziei, to jest bardzo istotne, bo byłem wychowywany przez niego w sensie patrzenia na świat. W sensie patrzenia na religię zdominowała mnie mama. Natomiast patrzenia na świat nauczył mnie tata.
Nie było pracy, której by się nie dało wykonać. Drzewo w najgłębszym potoku wyciągali. Wywrócona wóz ze zbożem. Ósmy raz jedziemy. Cztery razyśmy tego dnia wywrócili. To już nie chciałem już, powiedziałem, mówiłem ci, że jest miedza, zwolnij, a wio, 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 krab, gruch. Uciekłem z pola. Patrzę, on ci za chwilę postawił wóz. Myślę, chłopie, tyś mnie zyskał. Za Paweł ci wziął za łańcuch konia. Mówi, jak uciekasz, to uciekaj. I postawił ci wóz, nie musieliśmy układać. Wtedy wróciłem i ukochałem tatę. Dziś o niego dbam. Ostatnio mu kupiłem troszkę spirytusu, na lekarstwo nazwam to syropem. Wczoraj mu kupiłem parę piwek. Tata, ty sobie z herbatką, ty mi żyj długo. Dziś mówię z pietyzmem o moim tacie, choć pamiętam, że nie zawsze było tak, jak trzeba. To tyle o tym świadectwie, byście ojcowie z tej perspektywy również patrzyli na siebie. Tu, żeby myśl nie uciekła, wołam do was, ojcowie, wychowujcie synów. Nie dajcie swojej babie wychowywać chłopca. Chłopstwo dziś umiera. Pamiętajcie, musimy założyć ruch ocalenia mężczyzn R O M. To nie chodzi o dominację, że kobieta źle. Tylko ze swojej, to wam dam z perspektywy doświadczenia pracy z dziećmi, bo to już dwadzieścia lat prowadzę pustelnię, a od siódmej, siódmej klasy byłem wychowawcą młodzieży. Byłem animatorem po kolei. Siedem lat temu przestałem ci na pustelni prowadzić rekolekcje niekoedukacyjne, bo zawsze robiłem dziewuszki osobno, chłopcy osobno i to były najcudowniejsze czasy. Z chłopakami się prowadziło inaczej obozy, góry, ogniska, dymy, siekiery, piła, ubrudzony w błocie. No nie, to było miodzio. Ale siedem lat temu chłopstwo padło. Za mamą tęsknią, bo na pustyni nie ma komputera, nie ma telewizji, on nie umie skarpetek wyprać, wszystko zro... baby zrobiły z synów babiniec. Przelały ducha kobiecego na chłopców, uderzy się w nogę, pasowałoby helikopter ściągnąć lekarza, bo się uderzył. No ja mówię, czuł, że babkę nic nie przejdzie, co ja ci zrobię? No, przecież ci nie, nogi nie urwało. Okaleczy się, ciężko ranny, będzie tydzień tak chodził. Mówię, weź za siko i, i idziemy do przodu. Coś się nie powiedzie, już jest załamany. Przecież to jest dramat. Mam teraz na rekolekcjach młodego chłopaka, zakochał się, rozumie. Ale on jest całkowicie wybity. To, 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 cokolwiek się dzieje, do mamy leci, ta go utuli, spódnicą nakryje i takim ciepełku siedzi i taki, taki nie, niedźwiadek rośnie. To jest nieprawdopodobny dramat, co się dzieje z chłopcami. Widzę to później w seminarium, jak uczymy. Dopiero to masło maślane chłopstwo, to jest dopiero niepozbierane. Chłop dziewiętnaście lat, a mama mu niesie teczki dwie do seminarium, rozumiecie? Do pokoju by chciała wejść z klozet, a ten ci stoi taki, no jakbym go cylnął, Mamy przygotowanych młodzieńców nie do życia. I te się smoki teraz nie chcą żenić, bo matka gacie wypierze, kanapkę zrobi, do łóżka przyniesie. On se rośnie, mu jest, on żadnych obowiązków nie chce podjąć, robić temu nie chce nic. Najlepiej, żeby jeszcze z internetu i z telewizora był jeszcze jeden guzik, żeby nacisnął i wylatywały pieniądze. No to byłby już by, byliby przeszczęśliwi. Więc to tyle do dopowiedzenia. Ojcowie, znajdujcie czas dla swoich synów. Pracujcie razem z nimi, róbcie razem z nimi. To jest sprytne wyprowadzenie ojca z domu. Zaproponował nam świat wiele, pracę płacą nam grosze, więc my harujemy po piętnaście godzin, po szesnaście dziennie, na zachodzie pracują po siedem, sobota, niedziela wolne, ojca nie ma. Dziś moim podstawowym dramatem na rekolekcjach co jest? Zagwarantować zajęcie chłopcom. Buduję tam zamek, wieżę, biję podłogi, to ja mam tysiące chętnych chłopców przy mnie. To mnie budzą o piątej, czy idziemy zbijać podłogę. Ja muszę o piątej stawać i nie śpią, bo on chce robić. Mam czternaście oślików na pustelni. Żertki mi korują, turzystami, tirami żerdek, oni to wszystko przerobią. Ktoś przyjeżdża, myśli, że to jest obóz karny, a oni to z potrzeby potrzebują, rozumiecie? Chłopiec potrzebuje czegoś więcej niż tylko samego serduszka i, i współczucia. Więc tu wołam w tej materii do was, mówiąc o wymiarze, co się dzieje z męskością. To pokazywałem kobietom, na czym polega dzisiejszy trik diabła. Chce się z chłopa zrobić babę, a z baby chłopa. Tylko się im na pewno nie uda tego, że chłop będzie rodził. Bo ze swej specyfiki my mamy pewne nakreślone zadania z natury. Jakie są zadania mężczyzn, jak pan myśli? Bo to dzisiaj chłopcom naopowiadali poczęcie. Ciało to zadanie. To, to jest coś kolejne. Pierwsze, gwarancja bezpieczeństwa. To jest zadanie normalnego chłopa. Żona się ma czuć bezpiecznie i się dziecko ma czuć bezpiecznie. To jest zadanie chłopa. Drugie to jest praca. Utrzymanie domu to jest istota natury mężczyzny. A później współuczestniczenie w obowiązkach domu. Pomoc. Dlatego spróbujmy teraz, drodzy, drodzy ojcowie, odkryć naszą świadomość męską. Coś stanowi naszą istotną specyfikę chłopów. Czyli inaczej, co jest symbolem mężczyzny? Albo co jest atrybutem mężczyzny?
Żeby to zrozumieć, to moje porównania, patrzymy na świętego Piotra, to jego atrybutem są klucze. Rozumiecie? Ma klucz w ręku i to określa Piotra. Święty Paweł ma w ręku miecz. To jest Antoni ma Pana, to są jego znaki, symbole. Atrybutem, moi drodzy, mężczyzny to jest rozum. Tu. Są dwie instytucje na świecie, które są oparte o tą zasadę. Pierwsza to wojsko. Czołem, panie generale. Drugą jest Kościół. Co rozkaże biskup, czy cokolwiek, możemy się buntować, ale on ma zawsze rację. Dlatego też, moi drodzy, rozum, czyli czoło jest symbolem, bo to robię czoło, bo tu się mieści rozum, to jest symbolem mężczyzny. To jest zasady, to są ramy, to jest konkretna postawa. Dlatego w tym wymiarze ja wam taki podam tylko przykład do zrozumienia, co wprowadziłem i na uczelni, i na rekolekcjach z dziećmi. Mówię tylko jeden raz. Oznaczam pewne zasady i ja dotrzymuję słowa i oni też muszą dotrzymać. A, bo istotą kobiety to jest bycie prorokiem. Gada sto razy, a dziecko swoje. Natomiast przy tej zasadzie wyróbcie sobie postawę mojego taty. Mówił jeden raz. Jak my drugi raz nie posłuchali, to my zawiązywali uszy nogami, trzeba się chować. Godzina piętnasta, powiedział tata, będzie z pracy, on był, a my z grabiami, z widłami na baczność pod drzewem idziemy. Jeśli tej cechy stanowczości, ram i zasad nie ma ojciec, nie utrzyma się domu. Jest parę niewiast, więc proszę w tym szanować swojego ojca. Jak to rozumieć? Nabroiła córeczka, tata w pracę przychodzi, wysłuje od mamy. Czas w tyłek, jeden raz powiedział. Czyli w wymiarze tych odniesień kobieta, prorok, ojciec drogowskaz pokazuje. Jawienie się ojca powinno być zaraz uspokojeniem mężczyzn w domu, tak jak wejście kota. Nieraz mi na pustelni dokuczają, mówią, że się tak twardo trzyma, że dyktatura, bo się tylko pojawia na pustelni, a już jest wiadomość, ksiądz przyjechał. Ja nie muszę nic powiedzieć, a oni już funkcjonują tak, jest napisane. Żeby ten mechanizm zrozumieć, tylko podaję to na przykładzie mężczyzna, kobieta, ale nie żebyście mi to dosłownie w domu brali, tylko w zasadzie ram. Pewien gazda chciał pomieszać krew i sobie postanowił, że weźmie kobietę z nizin. To było w dziewiętnastym wieku, wziął sobie osła z sobą, samopała, bo jak lasami jechał. No i ci koło Tarnowa znalazł kobietę, która powiedziała, że będę twoja. To ją wsadził na, na osła, uroczyście jej wiózł, karmił po karczmach, ale tam gdzieś koło Brzeska rozmógł osioł, babę zrzucił, więc ten mu tak przyłożył kolbą parę razy i mówi do osła, pamiętaj, to jest po raz pierwszy.
Koło Nowego Targu osioł mu zrobił to samo. Babę mu zrzucił z wozu, z grzbietu, baba się potłukła, więc mówi do osła, pamiętaj, to jest po raz trzeci i go tak stłukł potężnie. No już do bramy w Łopuszny ci wozi, wozi ci babę na ośle, na osła coś ci ugryzło, jak ci trzepnął kobietą tam gruch, potłukła się, a on nie zastanawiając się, wyciągnął flintę, harat, zaszczelił osła. A wtedy kobieta się drze. Ha, jakbym wiedziała, żeś taki, pyskaty, rozdarty, bez serca, to bym za ciebie nie wyszła. A on na nią patrzy i mówi, pamiętaj, to jest po raz pierwszy. To nie chodzi o żony, tylko pokazuje w myśleniu. Wróci ci syn z dyskoteki o, o, o dwunastej, pamiętaj, to jest po raz pierwszy. I ten punkt stanowczości dzisiaj w wychowaniu dzieci, drodzy ojcowie, waszej relacji to się dokonuje między już trzecim a ósmym rokiem życia. Jeśli to prześpicie, to już później puśćcie sobie samopas i będzie tak, jak ja dałem naukę mojej mamie i mojej siostrze, kiedy mój siostrzeniec miał już piętnaście lat, no i miał te słabsze dni i na dwa dni go w chałupie nie było, to później do mnie przyprowadzili Rafałka i mówią, Pietruś, weź go trzymaj krótko, jak nie będzie słuchał, to mu przyłóż robota. I ja mówię, zgodzą się, ale, jakie ale? Najpierw dupę przyłożę mojej mamie, boście go rozpuściły, później siostrze, a jak wy we dwie nastawicie po tyłku, to wtedy dopiero jemu przyłożę. A tak to Rafałku se skokoj już jak chcesz. Bo już to jest za późno na zastosowanie ram-ram. Pamiętaj, to jest po raz pierwszy. W tym wymiarze stanowczości czoła mężczyzny wynikają pewne postawy, ramy czy zasady. Tu bije na alarm nasi ojcowie kupę piją. Bo ramy są wtedy konkretne i pokazują, kiedy jakie takie są zasady. Mamy słabość, nie umiemy szanować żon. Nie umiemy doceniać ich wrażliwości, ich subtelności. Drodzy, drodzy ojcowie, są dwie, jest kilka innych różnych przestrzeni funkcjonowania mężczyzny i kobiety. Wynika to z naszej natury. Jeśli my byśmy rodzili dziecko i było tak sprawiedliwie, że raz rodzi kobieta, raz my, wszystko byłoby the best. Ale jest inaczej. W związku z tym jesteśmy po pierwsze zakotwiczeni w innym wymiarze czasu funkcjonowania. Czy panowie wiecie, jaki jest nasz czas? Bo my mamy koncepcję czasu teraźniejszy, przeszły i przyszły. Jaki jest, jaka jest koncepcja czasu mężczyzny? Kto mi powie? Ręka do góry.
Nie teraz. Teraz to jest czas kobiety. To jest sobie to, kobieta ma ter, czas teraźniejszy, bo ona teraz pod sercem nosi maleństwo. Teraz dziecko nawali kupę, trzeba wymienić. Za chwilę trzeba dać jeść, bo tylko to jest wszystko teraz. Czas teraźniejszy jest kobiety. Natomiast zdrowy mężczyzna ma czas przyszły. Jest dzisiaj zima, a on już myśli o sianiu na wiosnę. Prowadzi filmę, on już myśli o... Przychodzi wrzesień, on już myśli o opale na zimę. Co na, to jest myślenie chłopa. Dzisiejsze chłopstwo zostało wybite i wprowadzono im czas teraźniejszy lub też przeszły. I z tego nie ma nic. Do chałupy przyjdzie, włączy telewizor, niczego nie, nie ustawi. Nie, byśmy ten mechanizm zrozumieli. W związku z tym mamy różne patrzenie koncepcji na, na świat. Skoro kobieta ma teraz, więc ona dla niej teraz musi ładnie wyglądać, być wystrojona, ubrana, a mamy przyszłą, to my chodzimy w portkach w jednej koszuli tydzień. Dla nas to nie, dla nas nie jest problemem brud w mieszkaniu. I to jest coś normalnego i to na tym polega całe uzupełnienie. I ja dziś obiecałem żonom, panowie, że w tym tygodniu każdy swojej babie kupi bluzkę. By ją dopełnić w tym wymiarze. Ona jest całkiem inna. Jaka jest różnica w tej koncepcji między nami a niewiastami? My potrzebujemy jedną koszulę, one cztery. Bo to jest taki wymiar. Ja mam jedne portki i się na mnie drą, a ja mam nawet potargane, bo po prostu to dla mnie podtutane są idealne. Nie muszę prasować, czarne, wszystko i to... Jak mnie nie pogonią moje siostry, to nie... Szafę miałem połamaną dwadzieścia lat na pustelni. I byłem szczęśliwy, no ale już to zgodziłem się. To tylko potrafi zobaczyć kobieta. I na tym polega fenomen po, po kobiety, że czasami nas ściągają na ziemię. Jeśli jest pchać do przodu z czasem przyszłym, no to, to jest łatwiej. Natomiast jeśli chłop ma czas teraźniejszy, a pchnąć go do przodu, to jest wręcz niemożliwe. Więc wtedy się dźwiga pewien krzyż. To już jest zrozumiałe. I przy tej całej feminizacji, po przestawianiu tych wszystkich wartości, tak to zostało poustawiane, że chłopstwo zapomniało o swoim wymiarze. Zostaliśmy sprowadzeni tylko do miłości cielesnej, ci, ci młodzieńcy do poczęcia, a reszta baba się wszystko martwi. Więc to ten cały wymiar uwolnienia kobiety spowodował, że dzisiaj kobiety mają cztery razy więcej zadań. Ale to jest wina kobiet, bo do tego doprowadziły. Chciały się zrównać ze wszystkim i w związku z tym nam jest wygodniej, bo mamy mniej obowiązków, chcecie rządzić, pracujcie, gierantujcie, a chłop se swoje zrobi, wyłącza się, wejdzie. I stąd mają dzisiaj niewiasty wielki problem.
Ale to same stworzyły i nasze ucieczki chłopów są trzy. Mówię, praca, żeby się uspokoić, uwolnić się, a to jest pół biedy, to jest pracoholik, robi filmę, prowadzi od rana do wieczora. Albo pójdzie w bar, będzie sobie piwko miał kolegów, to jest jego świat, lub se znajdzie lewiznę, lewą babę i ma swoje kanały i trwa. Kobietom się wydaje, że osiągnę pełnię, a rozwalię wszystko. To są trzy kanały, w których się chłop zrealizuje zawsze. Źle poustawiane pewne formy, a nieraz nie ukrywam, że na przykład mnie na pustelni jest lepiej, jak wszystkim dowodzi moja siostra. Jeszcze, bo mają taki charakter, więc ja już praktycznie wszystko sceduję na niej. I mi jest dużo łatwiej. Bo czy dla mnie ta szafa będzie taka, czy zupa taka, czy portki <laughs> takie, wiesz, to nie ma na nic wpływu. To tylko dałem wam wstęp. Jeszcze tylko na jeden punkt uwrażliwię, uwrażliwię was, na czym polega przekręt, bo to dużo mówiłem niewiastom, naturologiczny. Że się przewartościowuje jestestwo człowieka i dziś sprytnie na przykład już w Hiszpanii wprowadzili nazwę rodzic A, rodzic B. Nie ma już matka, ojciec, nie ma mąż, żona, nie ma kobieta, mężczyzna, tylko jeden worek. No i co tam, jaki tam jest, kto jest A, a kto jest B, nie? Czy to chłop z chłopem, baba z babą, chłop ze zwierzęciem, nie? To wszystko są, to są, to są procesy przygotowane już perfekcyjnie na kilkadziesiąt lat do przodu. Już w Niemczech jest przygotowany, już się to wprowadza działanie, że sobie poczęła, nie poczęli synka, no ale matce się uwidziało, że z tego będzie dziewuszka i jego się tak prowadzi, że on ma wszystko chłopskie, ale będzie miał mentalność w osiemnastym roku dziewuszki i będą go przeszczepiać. Będą mówili, że on miał... To są, to jest nieprawdopodobne przekręty cywilizacyjne. Dlatego ze swej natury, skoro chłop myśli o przyszłości, no on nerwy musi mieć. Moja mama zawsze mówi, moim marzeniem jest, żebyś ty był taki spokojny, wyciszony. No to ja mówię, chociaż mnie Jantuś począł, a nie jakiś Józiu Flegma. Skoro ma być praca, to to ma całkiem inną naturę. Więc żebyśmy, to, to są pewne normalne przymioty normalnego, zdrowego mężczyzny. Tylko w jednym przypadku was proszę, uwzględniajcie, bo tu już nie ma czasu, inność swojej partnerki, swojej żony. Nie zawsze ona uniesie pół, pięćdziesiąt kilo towaru, nie zawsze tego może, bo przy tej emancypacji my wszystko poustawiali, nie? Skoro ja pół metra, to ty też pół metra, rozumiecie, nie? Więc żeby ten charakter zachować, o resztę wam dopowiedzą kobiety z tamtych swoich, swoich kazań, co były ranny, ranne. Teraz wam sił życzę, panowie, dobrze, że jesteście.
Pozyskać dla Kościoła jednego mężczyznę, jak mówił Piotr Kanizjusz, to na to, na to miejsce łatwiej zyskać dziesięć niewiast. Więc to jest też wielki dar, że mi trwacie, że jesteście. Pan Bóg różne nam dary dał, różne natury. Nie zawsze takie wszystko w życiu proste i łatwe. Sił wam życzę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Uklęknijmy, pożegnamy Pana Jezusa, mówiąc: niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony. Niechaj będzie pochwalony. Smacznego Pan wam wszystkim życzę. Panowie, zadanie rekolekcyjne. W tym tygodniu babie kupić bluzkę, jakiegoś ciucha.